Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Lylson i w tym oto pierwszym moim poradniku, w pierwszym filmiku o CSGO pokażę wam nie, może nie taktyki, może posługiwanie broni się w CSGO, czyli na przykład dajmy na to, daję przykłady Deagle, AK, M4. Pokażę wam, jak z nich strzelać, jak dobrze korzystać, pestkowanie i w ogóle. I pierwsza mapa to Dust 2, może zacznijmy od klasyku. Tam sobie troszeczkę postrzelamy. Pokażę, jak to na tym wszystkim działa. Mam nadzieję, że pomogę. To mój pierwszy filmik, więc dajcie wsparcie i nie hejtujcie. A może hejtujcie i to wyjdzie mi na dobre. Dobra, już się rozgadałem, idziemy do nagrania. Widzimy się na Dust 2. A więc dobra, znajdujemy się na mapce Dust 2 i pierwsza broń może Deagle. Troszeczkę brzydki skin, no ale co ja poradzę. Pierwsza Deagle, jak się strzela z Deagle'a? No oczywiście nie będziemy tak strzelali z Deagle'a, na przykład jak teraz tutaj pokażę. Nie, to jest broń Boże, że takie coś, że na przykład chodzimy i ruszamy celownikiem po mapie, chodzimy, strzelamy, nie wiem, w niebo. Wystarczy, że na przykład jest spokojna sytuacja, do Deagle'a trzeba być spokojnym i opanowanym i strzelać pestkami, na przykład tak. To jest dobry strzał z Deagle'a, na przykład, nie wiem, możemy tutaj tak podsadzić się. Czekajcie. O, tutaj. I kontrolujecie na spokojnie swojego przeciwnika. A nie, że na przykład idziecie czy coś, taka patola, że tak powiem. Bo zobaczcie, gdzie te ciosy, gdzie te strzały trafiają. Normalnie bezużytecznie. Tak jak mówiłem, lepiej strzelać pestkami. Następna broń. Więc zaraz sobie omówimy Kałasznika, Kałasznikow AK-47. Normalna broń wybuchowa w TT. Ale jeszcze wam opowiem na początku. Na przykład jest runda turniejowa, jest mecz turniejowy i na przykład nie wiecie, jaką sobie broń wybrać. Ja polecam w TT, wiecie, Tec-9, bardzo dobra broń, bardzo taka mała armata tak zwana, P90, P250 albo Glock. Dwie berety to tak średnio, takie średnie zaufanie mam do nich. Dig, tak jak mówiłem, możecie spróbować na pistoletówce kupić Wabika i Digla i możecie zaryzykować, jakby wam to poszło. Więc próbujcie śmiało, takie małe porady, ale ja zawsze, takie jest moje zdanie, ja zawsze jak kupuję, to kupuję Tec-9 na przykład granata, granady.
Albo jak chcę na przykład Kevlar kupić, to kupuję Kevlar i Wabika i mam Glocka. Też bardzo dobra broń. Tec 9 albo Glock, moim zdaniem na rundy pistoletowe. Bo Tec 9 to jest normalnie armata, polecam. Headshoty idą. Dobra, czas na AK. Czas na AK! AK, no, najlepsza chyba ulubiona broń w TTF, czyli terrorystów. Tak samo jak z Diglem jest duży rozrzut, na przykład nie będę opanował teraz rozrzutu. No, widzicie, jest duży ten rozrzut, taki dupny wręcz bym powiedział. Pestki możecie jedna, dwie, trzy kule, na przykład tak. Może pokażę na tej ścianie, bo może wam to zmylić. A nie jakieś full auto, które tutaj pokazałem, że leci po ścianach byle gdzie. W tą tarczę. I jak widzieliście, no fajnie się strzela, fajnie się strzela z jednej. Czekaj, jedna, trzy, trzy kule. Bardzo fajnie i wygodna broń. Tutaj patrzycie, a spokojnie. Pestka i ziomeczka nie ma. <laughs> Czas na kolejną broń. W TTS chyba wszystko to już wszystko pokazałem. AK i Deagle to nie ma takich więcej takich do ogarnięcia broni. Zaraz przejdziemy sobie do CT. Tam pokażę, tak samo może pokażę, jakie fajne są bronie i co zalecam Fight 7 czy CZ po tej aktualizacji, ale to wszystko w CT. No, tak wygląda tek. Naprawdę to jest armata, to jest naprawdę armata, no totalna, no idziecie czy coś, nie wiem, wchodzicie short, dajmy na to, i to jest armata, przykład gościu stoi, no to jest pewna głowa, no naprawdę, no kurde, ta broń jest za dobra moim zdaniem. I to jest normalnie jak pistolet, jakbyście mieli karabin, to naprawdę to wielki plus dla TT. I nie trzeba też, no, z bliska to oczywiście trzeba full auto. Najlepiej w głowę, trzeba to poćwiczyć, ale to jest dosyć łatwe w praktyce. Kule tak jakby nie ma za dużego rozrzutu, że tak powiem. Nie ma aż takiego dużego naprawdę, więc bardzo polecam na broń. To teraz CT! CT, przepraszam. No to jesteśmy w CT. Pierw może omówienie broni. Dwie berety, P250, Fight 7 i błotniarz. Oczywiście tak jak standardowo możecie sobie kupić Digla, jak sobie ogarniacie, ale to jest bardziej nie jest właśnie polecane. Ja zawsze kupuję albo kupuję kamizelkę za 650 i zostaje mi ile, dajmy na to 150 i kupuję wabika. I mam naprawdę P2000 dużo kulek, niż takie USP ma mniej kulek. Ja polecam P2000, moim zdaniem to jest lepsza broń i lepiej chyba wchodzą headshoty. <laughs> No i zawsze macie tego wabika i tego tą kamizelkę. A jak chcecie na przykład grać, to możecie kupić sobie Kevlar, na przykład dwa flesze, albo smoka i no smoka i wabika na przykład. <laughs> To już wasz wybór. Dobra, zaraz MK. Ach, jeszcze zapomniałem o tej przecież CZ i wybieraniu Fight 7. No nie wiem, jak chcecie. Ja tam gram sobie Fight 7 i naprawdę wchodzą headshoty. No CZ no, ma 24 kule, te przeładowanie oczywiście jest gorsze, ale zwiększyli magazynek, to już jak chcecie, dla waszej woli to jest, czy chcecie grać, czy nie chcecie grać. Ja jakoś wolę tego Fight 7, jest jakiś taki moim zdaniem mocniejszy i naprawdę jest, daje czadu. Niczym Tec 9. <laughs> Więc zaraz omówimy MK i będziemy się żegnać w tym odcinku. I do następnego się będziemy widzieć. Ale to jeszcze niebawem. A więc idziemy z ostatnią bronią M4A4. Dlaczego M4A4, a na przykład nie M4A1? Moim zdaniem to jest lepsza MK, tak samo jak widzicie, że kosztuje 3100, a M4A1 też kosztuje 3100. Ma więcej kul ta broń, ma moim większy damage, czyli takie zwiększanie obrażeń. Dla mnie jest mega. Tak samo przy AK, no recoil trzeba ogarnąć, że na przykład full auto dajmy na to. A zmienię sobie ściankę, co tam. A, pójdziemy szybko na B, co? Na szybciocha. Szybciochem, szybko. Lecimy. <clears throat> Więc na przykład dajmy na to, że strzelamy full auto, tak? Podobnie, podobnie, podobnie jak AK. A na przykład fajnie strzelać tak po jednej, po dwóch kulce. W ten sam punkt celować. Dajmy na to, że to jest głowa. I normalnie przy dwóch, przy jednej. Moim zdaniem tak lepiej, na przykład, nie wiem, takie same, takie... Ani, że na przykład chodzimy. Na pewno nie ma takiego mowy, że chodzimy i strzelamy, tak? Bo to jest moim zdaniem bez sensu. Chodzenie i strzelanie. Więc to był taki poradnik dla początkujących graczy. Mam nadzieję, że omówiłem takie podstawowe bronie, tak na szybko można powiedzieć. To teraz w takiej mapce to jakoś omówiłem to M4A4, AK-47, Digla, no P2000, coś tam wspomniałem o broniach, taki mały, króciutki można poradzić, może nie taki króciutki, bo już trwa 9 minut. Więc to, może zobaczymy następny odcinek, taki poradnik Taki poradnik zobaczyliście, taki dla standardowych broni, tak na szybko może zrobiłem to. Ale jakbyście chcieli na pewno jakiś taki większy poradnik, na przykład, nie wiem, bo przewiduję, że następny odcinek będzie z Dead 2 taktyk, czyli ustawienie się, bomby, podkładanie, jak trzeba chodzić na przykład na dane mapy. Nie patrzcie na tą rangę, że tak powiem, bo to jest moje drugie konto, więc bez obaw. Więc to był mój pierwszy odcinek z kamerką, odważyłem się, więc mam nadzieję, że to docenicie, że pierwszy odcinek z kamerką nagrać, to już coś chyba już, coś chce się robić w tym YouTubie. Mój pierwszy odcinek, zachęcam do lajkowania fanpage'a, subskrybowania mojego kanału, łapkowania w górę, łapkowania w dół, jak ci się coś nie podobało, hejtowania, bo to też się przydaje, a nie same pochwały i pochwały. Dzięki, że byłeś, że wpadłeś, obejrzałeś ten odcinek. Do następnego. Jak coś, piszcie w komentarzu, co chcecie. Jakiś większy może poradnik z tych broni, że omówienie tak jakby tak profesjonalnie można powiedzieć tych broni, tak się bardziej postaram. Nie mówię, że się nie starałem w tym odcinku. Starałem się, ale omówię takie większe bronie, na przykład M4 i M4, dwie MK omówić, na przykład AK i jakąś jeszcze inną broń. O to mi chodzi. Te takie na przykład Fight 7, a czemu nie CZ, o taki poradnik mi chodzi. Więc troszeczkę się rozgadałem, mam nadzieję, że docenicie pierwszy odcineczek i do następnego odcinka. Jak coś, piszcie w komentarzach, co chcielibyście, bo nie będzie tylko CS-a, będzie może też FIFA, będą pack openingi, będą otwieranie skrzynek też, no będzie się rozwijał ten kanał, obiecuję wam. Więc do następnego odcinka, na razie, piona.